Siema, witam was bardzo serdecznie, jestem Geodetix, nagrałem pięć tysięcy filmów na YouTube i teraz mam chyba final, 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 tak mi się wydaje. To jest Need for Speed Underground i mamy ostatecznego bossa. A jeśli wam podobała się seria, chcecie opowiedzieć swoje zdanie czy coś, piszcie. Ja teraz też wygłoszę swoje, swoje zdanie odnośnie gry. Uważam, i wspominałem to w jednych... On się Eddie nazywa. Czemu kurde jedzie? Czy to jest jakiś B M W? Civic. To jest Civic, kurde. B M W nie ma w tej grze. I czy to jest Eddie? Kurde, spodziewałem się, że będzie turniej. To jest T J. Aha. To chyba czegoś nie rozumiem. E, odnośnie Undergrounda. Powiem wam tak. Jak macie Undergrounda z dwa tysiące pierwszego roku, to jest gra, która dopiero wchodziła w erę trzy D. Jak macie Need for Speed'a Most Wanted z dwa tysiące piątego roku, to już ta gra, w, pomimo że jest cały czas na tym samym silniku, jaki mamy tutaj, no to zostało wiele rzeczy tam usprawnionych. To jest dokładnie taki sam schemat, jak porównywać G T A trzy, które wyszło z dwa tysiące pierwszego roku, do G T A San Andreas, które dzisiaj nawet jest grywalne, a nawet jeśli kogoś odstrasza grafika, to można podrasować to jakimiś modyfikacjami graficznymi, które niejednokrotnie przebijają to, co mamy w Definitive Edition, które wyszło oficjalnie. Ludzie są podzieleni. No i właśnie, uważam, że przez to na przykład grając dzisiaj w Most Wanted, czy grając w G T A San Andreas, nie odczuwamy aż takiego bólu, że to jest stara gra, jak w przypadku Need for Speed'a jeden, który rzeczywiście ma tutaj dużo opcji związanych z ulepszeniem i te rzeczy na dwa tysiące pierwszy rok robią wrażenie. Na nas też robią wrażenie za sprawą sentymentu. Jednak bije tutaj do młodszych graczy, którzy nie mają, tak jak ja, dwadzieścia siedem lat i nie znają tego momentu, kiedy był dwa tysiące pierwszy rok. Ty miałeś piracką wersję, załóżmy, tej gry i cieszyłeś się i widziałeś te pierwsze gry trzy D i cię to jarało. Nie, no nie oszukujmy się, ale z dzisiejszej perspektywy roku dwa tysiące dwudziestego piątego to osoby nie zadadzą sobie tego pytania, bo nie muszą. I większe prawdopodobieństwo jest, że sięgną po te Most Wanted czy właśnie G T A San Andreas z dwa tysiące czwartego. Co do Need for Speedów, tutaj fani starszych części podzieliły się na dwa obozy. Jedni wolą Undergroundy, drudzy wolą Most Wanted. I Undergroundy mają coś, fajnego, jak i Most Wanted też ma wiele fajnego. Most Wanted, czyli rozwinięcie świata, rozwinięcie możliwości, undergroundy, czyli klimat. No nie ukrywajmy, że ja grając bez dźwięku nie czuję do końca tego klimatu. No ale niestety, jak dobrze wiecie, przez prawa autorskie nie mogę tego zrobić. I powiem wam tak, w tym Undergroundzie jedynce zauważyłem, że tutaj naprawdę jest dosłownie dziesięć map na krzyż. Ja wspominałem kiedyś, że ta gra wprowadziła nowości, jeśli chodzi o wyścigi. Tak, jeśli chodzi o typy wyścigów, bo mamy tu drag, mamy tu tor, mamy tu sprint. Nie są to jakieś super innowacyjne rzeczy, ale drag czy drift na pewno rzeczy, które ukształtowały całą serię. Mm, tyle. Ja na pewno Undergrounda będę wspominał miło. I wielokrotnie uważam, że rzeczywiście było to dołujące, musieliśmy robić powtarzalne rzeczy. Zabrakło tutaj niektórych funkcji, jak na przykład, nie wiem, odnawianie nitra, ale może ja po prostu zbyt dużo wymagam i czepiam się, a po prostu trzeba zaakceptować tą grę, jaka po prostu. Kurwa mać. Serio? Przez cały wyścig jest wszystko w porządku, a nagle na końcu cię robi. Nie wiem, czy to jest final, czy to nie jest final. Nie wiem. Ale mnie zdenerwował. To jest pięć okrążeń i co prawda te wyścigi, te okrążenia trwały sześćdziesiąt sekund, no ale pogadaliśmy sobie. Aj. I widzicie, kisiliśmy te nitro przez cały pieprzony wyścig. I co nam było z tego? Gówno. Było nam z tego gówno. No Underground dwa, Underground jeden przyniósł nitro. Przyniósł yy, tuning. Co ja gadam? Nie, przyniósł tuning po prostu. Na tym się skupmy. E, nocny klimat. Klimat. Mm, typy wyścigów. Underground dwa z dwa tysiące drugiego roku przyniósł otwarty świat. Tam to wszystko zostało jeszcze bardziej spotęgowane. A Most Wanted mm, wiele rzeczy wykorzystał, jak te typy wyścigów, e, wolny świat, ale ten klimat jest inny. Ciężko. No i te gry są po prostu inne. Zróbmy mu coś po prostu.
T J. Mi się wydawało, że ja z Edim będę jakimś walczył. Tak mi się wydawało. Chyba że może po prostu muszę jeszcze zrobić ten wyścig i dopiero będzie final. Może tak być. Mm, spodziewałem się, że ta gra będzie dłuższa, bo jakby nie patrzeć, tutaj mieliśmy do, e, zagrania sto dziesięć wyścigów. No, turnieje liczyły się jako jeden wyścig, pomimo że mieliśmy tam de facto cztery. I kurde, nie spodziewałem się, że to wyjdzie tak szybko. Ta gra, te wyścigi są dosyć niesprawiedliwe i widać, że mapa tutaj jest dosyć mała, bo nawet sprint przez wszystkie mapy, które są w grze, zajmuje raptem dwie i pół minuty. A przedłużenie gry to jest po prostu danie pięć okrążeń albo siedem okrążeń. Było siedem okrążeń nawet. Widać, że Underground dwa znacząco rozwinął, jeśli chodzi o mapę i takie rzeczy. I często jest taki chamski zabieg typu wyścig, a później jest wyścig do tyłu. I często tak gry po prostu z tamtego przełomu, gdzie to dopiero zaczynało być, zaczynały być gry trzy D, tak to po prostu działało. Dzisiaj chyba nie spotyka się za bardzo takich zabiegów, nie? Nie przypominam przynajmniej sobie. Tylko wydaje mi się, że te mapy nie są aż tak wyposażone. Hmm. Chociaż może przesadzam. Chodzi mi o to, że nie są aż tak wyposażone w skróty, bo tutaj te skróty, kurde, no będziemy pamiętać na pamięć. No, ze względu na to, że tych map jest trochę mniej. Boję się cały czas i to jest właśnie największe ryzyko torów. Nienawidzę torów. Że mam teraz dwie opcje. Jeden, wykorzystać całe nitro. I nie jest mi to totalnie potrzebne. Przez to mogę zrobić więcej problemów niż pożytku z tego tytułu. Więc nie będę go używał. Użyję dopiero dosłownie, jak będę widział metę i że w nic nie walnę. Nie ma sensu. Bo chodzi mi o to, że jak teraz jestem przy nim, to mogę go zblokować albo coś. Nie wykorzystujmy nitro. Tutaj ono się nie odnawia. Trochę inaczej, taktycznie naprawdę trzeba z nim podchodzić. Także to by było moje zdanie o Undergroundzie. Ja na pewno zapamiętam je pozytywnie, ale były takie momenty frustrujące, denerwujące, gdzie jednak ta gra męczyła. Perspektywa lat po prostu i czasu. Zestarzenia się tych gier.
Finał plus kilka słów, tak nazwę ten odcinek. Eee, Okej. Collect. Aha. Może być. Eddie. To jest final. Dobrze. Zapiszmy to. I tu zadamy sobie jedno pytanie, bo patrzcie na to. Patrz, spójrzcie na tą mapę. Mm, sorry ludzie, ale tu włączymy stabilizację. Opowiadałem wam wielokrotnie, że trzeba tym manipulować. W zależności od tego, jakie mamy wyścigi. Jeśli chodzi o drag, to na pewno masz włączoną, a jeśli chodzi o drift, to na pewno masz wyłączoną, no bo nie oszukujmy się, inaczej nie będziesz jeździł. Oj, pominąłem tą cutscenkę. Sorry. Także ja cofnę jeszcze raz. Jeśli to jest sprint, no to to nie będzie długie. Okej, zostawmy. Eddie. Eddie tak samo jest w Need for Speedzie dwa tysiące piętnaście. Zostawmy to. No kurde. Tak sam, taki samiuśki jak nasz. I body kit też podobniutki. Kurde, mógłbym klona nawet zrobić. Mamy tylko jednego przeciwnika, także możemy go zgnoić i tyle. Wiecie co? Wiecie, że ten wyścig będzie trwał dwie minuty? No dobra, dwie i pół. Tak jak wam mówiłem, w tej grze nie ma możliwości, żeby sprint był dłuższy. Nie ma. A ciekawe, że tutaj nie dali jeszcze żadnych dragów, driftów i tak dalej. Tylko że to jest po prostu jeden wyścig. Na razie nie używamy nitra. A te nitro na trzecim poziomie naprawdę robi robotę. Powiem wam, że w większości, jak jeździłem właśnie w tym wyścigu albo w czymś podobnym, bo nie będę ukrywał, że nie mogę sobie odpowiedzieć tak prostolinijnie, czy ja miałem konkretnie taki wyścig, czy coś like a ten wyścig. W sensie chodzi mi o mapę. Nie, byliśmy w tym. To ja raczej jeździłem bez... Nie, chociaż z też jeździłem. Dobra, nieważne. Jeździłem i z stabilizacją driftu, i bez, także nie ma co tutaj szklić dupę. Kurczę.
Ryzyko. <laughs> Udało się. Udało się za pierwszym razem. I to był finał. Nie jakiś super ultra spektakularny. Zobaczcie, gra w grze była. Także to... Aha, czyli tu możemy po prostu w kółko robić te wyścigi, tylko że to jest jakby cały czas powtarzalne. Dobra, zróbmy sobie jeszcze raz i na tym zakończę po prostu. Także cóż wam mogę rzec? Melissa. Takie same postacie, tak samo nazywały się w Need for Speedzie dwa tysiące piętnaście, więc widzę, że tam postacie, które się w taki sposób nazywały, to było celowe. Mhm. Albo celowe, albo po prostu wymagało mniejszej weny, nie ukrywajmy. Tutaj uważam, że ta stylizacja nie jest mi do końca potrzebna. Dobra, piszcie, komentujcie, co wy uważacie o Need for Speedzie Underground jeden. Ja tą grę odinstaluję i cieszę się, że udało mi się w nią zagrać. Cieszę się, że się nie zniechęciłem do takiego stopnia, żeby mieć negatywne wspomnienia odnośnie Undergroundzie. E, tej grze dużo brakuje, ale no tak jak mówię, tą grę trzeba traktować i oceniać z perspektywy dwa tysiące pierwszego roku. To jest kurde dwadzieścia cztery lata. To jest kupa czasu. I no cóż, no można się zgodzić, że wielu starszych graczy, czyli powiedzmy tak w moim wieku, uważa właśnie te starsze Assassiny za, Assassiny, starsze Need for Speedy za lepsze. I darzy je większym sentymentem. Dobra, nie chcę mi się już tego robić. Zostawmy sobie to. Dziękuję wam. Cześć! I zapraszam was do innych komentarzy, do innych playlist, do innych gier. Następny będzie raczej Underground dwa. Ja widzę, że dużo osób ogląda ten ostatni odcinek. Także jeśli podobało ci się, zasubskrybuj, skomentuj i daj lajka. Nara. Opcje tuningu są tutaj naprawdę fajne.